Cześć, witam Was serdecznie. Piotrek z Ride'a. Dzisiaj na warsztacie mamy deskę promodel Jake'a Blauvelta o wdzięcznie brzmiącej nazwie Berzerker, czyli nieustraszony wojownik. Deska Berzerker ma wiele lat już historii za sobą, jeśli chodzi o rozwój i kierunek, w którym sam ProRider poszukiwał deski, która będzie idealna dla niego. Jego główne skillsy, które możecie między innymi obejrzeć w najnowszej produkcji pod tytułem Atmosphere, którą również na naszym profilu Ride'a znajdziecie. Jego główne skillsy to tak zwane backcountry, czyli zarówno jazda w głębokim śniegu, w otwartym terenie, ale również przepla- jazda przeplatana bardzo różnorodnymi trikami. I Berzerker został stworzony dokładnie pod jego wymagania. Jest to deska o konstrukcji oczywiście opartej na, na drewnianym rdzeniu, które, która opiera się na tak zwanym Directional Hybrid Camberze, w którym znajdziemy na nosie rocker, dalej od wiązań do samego tipa, do samego tailu znajdziemy camber i co jest bardzo charakterystyczne dla tej deski, tail tej deski jest bardzo mocno, bardzo mocno podgięty, co pozwala wyprowadzać genialnie tą deskę z głębokiego śniegu i to jest zmiana, która generalnie jest bardzo ważną zmianą właśnie dla Jake'a Blauvelta. On tą zmianę wprowadził, także każdy z nas może, może, może poczuć, na czym polega różnica w tej desce. Jeśli chodzi o sztywność poprzeczną, jest ona oparta o tak zwane Slime Rodsy dwa zero, które w tym przypadku umiejscowione są na samym tailu w taki sposób, które nadają zarówno popu na tailu, jak i właśnie sztywności. Sztywność poprzeczna znowu tej deski jest oparta o carbon array, czyli również karbonowe paski, które umiejscowione są zarówno na tailu, jak i na, na nosie, jak i na tailu. Potrójne, potrójne tak zwane carbon array. Jeśli chodzi o ślizg, oczywiście w deskach tego typu, czyli w, des-, w promodelach, yy, musi się znaleźć ślizg spiekany, nie ma innego wyjścia. To jest najlepsze rozwiązanie do tego, żeby uzyskać prędkość, żeby móc, móc chociażby wykonywać te triki na odpowiedniej, na odpowiedniej szybkości. Jeśli chodzi o ściany, oczywiście jak wszystkie deski Ride'a, poliuretan, który znajduje się na całej długości ścian bocznych, który ma za zadanie dwie podstawowe, dwa podstawowe zadania tego poliuretanu. To jest wybieranie drgań powstających na krawędziach, a jednocześnie drugim zadaniem jest wzmocnienie i zabezpieczenie tych krawędzi przed rozwarstwianiem się na ścianach bocznych, co jest bardzo charakterystyczne przy używ-, używaniu na, do tych konstrukcji klasycznie A B S-u.
Tylko że, że Berzerker jest deską, która ma za zadanie również latać w powietrzu, oprócz tego, że ma za zadanie jeździć po śniegu. Pod insertami umiejscowiono double impact platesy, czyli dodatkowe wzmocnienia, które jednocześnie są amortyzatorami drgań pod samymi wiązaniami. Co jest mega fajną rzeczą w tej desce, w Berzerkerze, jest to, że mamy bardzo szeroki wybór rozmiarów i co już rzadko zdarza się w deskach, deskach snowboardowych, znajdziemy tutaj deskę o długości sto sześćdziesiąt siedem w wide'zie, która jest w stanie zaspokoić potrzeby bardzo dużego człowieka, specyficznie dobrane pod tego ridera, ale które jednocześnie czyni z tej deski zarówno świetną deskę poza trasą, jak i bardzo dobrze, bardzo dobrze jeżdżącą deskę na samej trasie, na przygotowanej trasie, co jest najczęstszym warunkiem, który możecie, możecie znaleźć oczywiście w polskich górach, na polskich stokach. Ta deska świetnie się zachowuje, zachowuje właśnie na trasie. Dodatkowo, co warto, na co warto zwrócić uwagę, to jest genialny kolor ślizgu, który potrafi nawet w mglistych warunkach pokazać, że jesteście widoczni i każdy jest w stanie rozpoznać oczywiście, że to wy właśnie nadjeżdżacie na swoim berserkerze. Do zobaczenia na stoku, yo!